Kupiłeś sobie obligacje, miał być relaksik, a nagle budzisz się i widzisz, że zjechały o 40% w dół. Brzmi jak akcje z portfela spekulanta albo krypto? Tak, ale niestety to nie ten przypadek. To realna sytuacja na obligacjach korporacyjnych, tym razem w roli głównej obligacje sporego dewelopera Ghelamco Invest. Spółki uznawanej za jeden z filarów całego rynku Catalyst, gdzie handluje się właśnie obligacjami korporacyjnymi między innymi. Dziś balansuje ten sam filar na granicy utraty zaufania inwestorów. Pierwsze sygnały ewentualnych problemów Ghelamco pojawiły się na przełomie marca i kwietnia 2025 roku, kiedy ceny obligacji tej spółki zaczęły gwałtownie spadać. To z reguły dość nietypowe zjawisko, no bo rynek obligacji korporacyjnych charakteryzuje się zazwyczaj dość niewielką zmiennością. A takie podobne stres testy przychodzą dopiero wtedy, kiedy naprawdę coś się dzieje. Czasem to coś potrafi być jedynie pustym strachem, jak chociażby w przypadku obligacji CCC z początku 2023 roku, kiedy też zaczęły być chwilowo notowane nawet po 65% wartości nominalnej. No a dziś po tym spadku nie ma śladu, obligacje są nawet notowane z premią po ponad 100% nominału.